Witam Was serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. No i jak widzimy, na rynek wszedł trzeci model w skali 1/72, jeżeli chodzi o HIMARSa. <clears throat> Tym razem producentem jest firma Meng, również z Chin. I ciekaw jestem Waszej oceny, jak porównacie te wszystkie trzy modele, czyli poczynając od zapowiedzi Dragona, poprzez wydanie modelu przez For Arta. No i teraz mamy w ręku Menga w skali 1/72. Jak pamiętacie, For Art był modelem, znaczy jest modelem rewelacyjnie wydanym. Po prostu chapeau bas dla For Arta. No później pojawił się taki składaczek od Dragona. No i teraz chcę Wam zaprezentować trzeciego HIMARSa na rynku od Menga. Powiem Wam, że oglądałem sobie to pudełko i co rzuciło się w moje oczy, mianowicie, że tutaj mamy nazwę kolorów, więc mamy po chińsku, czyli Green Pine Scheme US Army. No i tutaj mamy, posłuchajcie, najprawdopodobniej jest to po ukraińsku napisane, bo pamiętajcie, że armia ukraińska cały czas walcząca z Sowietami otrzymała wreszcie HIMARSy. No a ten unboxing jest kręcony w dniu, <clears throat> kiedy po raz pierwszy zostało ostrzelane terytorium Rosji przez Ukraińców. Więc taki, pamiętajmy o tym, że no, na razie nie potwierdzono dokładnie, z czego strzelano w kierunku terytorium Rosji. Taki jest artbox, z tyłu mamy malowanie, pudełko z boku otwierane, <clears throat> mamy też oczywiście na pudełku wskazane przez producenta, sugerowane, o w ten sposób, sugerowane kolory farb, jakie powinniśmy posiadać, aby pomalować ten model. No a teraz najwyższa pora, zaraz jakiego otwierałem, jakoś tutaj go otwierałem, bo już wczoraj oglądałem go sobie. No i powiem Wam, że bardzo przyzwoicie wygląda ten model, ale to tak na wariata. <clears throat> Było oglądane już w domu, trochę ściachany byłem. Tu mamy ulotkę jakąś informującą o tym modelu od firmy Meng. No i teraz co znajdziemy w woreczku plastikowym? <clears throat> Mamy Tak, mamy jedną ramkę z przezroczystego plastiku, jeżeli chodzi o szyby w kabinie. Mamy z elementami kabiny i kół jedną ramkę B. Mamy gumowe koła i zaraz sobie je obejrzymy, bo ja jeszcze ich nie oglądałem, bo jak pamiętacie, gumowe koła były też w Dragonie, a Forard zapodał nam żywiczne koła. Standardowa jak dla, powiem Wam, Menga instrukcja, taka rozkładana, nie za bardzo mi się ona, powiem Wam, podoba. Trzeba trochę kombinować z tym układaniem, jak ktoś chce się przyjrzeć lepiej, ale wszystko jest bardzo czytelne. Sam format wydania tego właśnie nie podoba mi się, ale jeżeli chodzi o czytelność, kolejne kroki składania, no to powiem Wam, że są naprawdę bardzo fajnie, to wszystko jest bardzo czytelne, o, w ten sposób powiem. Mamy tak samo właśnie jak skleić koła, czyli mamy felgę z dwóch elementów, znaczy z jednego elementu mamy w sumie felgę i tu mamy taki bolec, do który mocujemy do podwozia. Więc panowie graficy od instrukcji dla polskich firm, bierzcie z tego przykład, bo jest to naprawdę bardzo czytelna instrukcja. Tak jak powinny być instrukcje, tak? Nie to, że wszystko to na przykład na jednej stronie i można zgłupieć. Nie. I teraz tak, tutaj właśnie mamy, gdzieś umknęło mojej uwadze wkładanie właśnie szyb do właśnie opancerzonej kabiny, bo tu mamy już elementy stopnie, jak i również lusterka mamy wklejać, a tutaj są. A tu mamy właśnie te elementy, które sobie wklejamy do przodu szyb, bo tu były szyby pancerne bez żadnych osłon. Jeżeli chodzi o Dragona, to w ogóle nie zrobił otworów, tylko takie imitacje oszklenia, no, gdzie trzeba było kombinować. No i tu mamy bardzo fajnie na kasetę całą, no, osłonę rakiet. Mamy fajne tutaj też kalkomanię nam zapodał Meng. I następnie mamy właśnie składanie samej tej kasety z rakietami, tej wyrzutni rakiet, tak? No bo to jest mobilna i ta kaseta może być na innych pojazdach też montowana, na innych na przykład polskich Jelczach, czy też na przykład na gąsienicowych pojazdach tak samo. To wszystko zależy od danej armii. Tak się instrukcja prezentuje. I teraz tak, tu mamy ramkę C, ramkę A, D, To jest B ramka. No i mamy oddzielnie tutaj kabinę. I wiecie co, zaczniemy sobie od kabiny. Oglądanie. Obniżyłem sobie kamerę. Powiem Wam, jedyna rzecz to jest, tak jak gołym okiem się patrzy, nie bez żadnego zbliżania się, to jest ten kolor plastiku, który nie do końca pozwala pokazać, zauważyć detal na modelu. Jest bardzo jasny, dopiero trzeba się mocno przyjrzeć, ale jak zwrócicie uwagę, to jest troszeczkę uproszczeń. Tu mamy poręcz do wchodzenia, uchwyt do otwierania drzwi. W ForArcie są te elementy oddzielnie, tutaj mamy już razem na kabinie. Jeżeli chodzi o usunięcie jeszcze tej poręczy, żeby dorobić we własnym zakresie, to jest ok, ale tu już będzie problem, jeżeli chodzi o tą małą. Więc albo rzeźbimy, albo sobie dajemy spokój. No, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o sam detal, to ten model naprawdę jest bardzo porządnie zdetalowany. Tu nie można mieć żadnych zastrzeżeń, ale są w sensie uproszczenia, że na przykład szekle do lin są na stałe już, tak? Nic z nimi nie zrobimy. Ale jeżeli chodzi o samą jakość, to jest rewelacyjnie. Czyli jeszcze raz sobie oblukamy z przodu. Nie mamy możliwości otwarcia drzwi, ani tak samo górnej klapy, tak jak to było w ForArcie. A jeżeli chodzi o Dragona, no to tutaj nie było żadnych otworów, po prostu plastik. No i z drugiej strony wygląda tak. Teraz sobie biorę ramkę B. Na ramce B mamy dwa elementy związane z kabiną. Mamy kierownicę, jakiś element, nie wiem do czego to jest, musimy... A, to jest element, który do kabiny wklejamy. Ok, dobra. Jego wklejamy <clears throat> gdzieś od jakiejś strony wewnętrznej, bo tu mamy jedno szkiełko, drugie szkiełko. Dobrze, to w takim razie ten element idzie gdzieś tutaj. Wklejamy. Więc tutaj mamy tak, elementy związane z kabiną. Tu mamy do kół, jak i również same felgi. I powiem Wam, że bardzo ładnie one się prezentują. Jeżeli chodzi o produkt plastikowy, to wyglądają one bardzo, bardzo fajnie. Nie można się niczego czepić. Wiadomo, że gdybyśmy mieli wydruk 3D, no to dużo lepiej. No, jest uproszczenie sporo od wewnętrznej strony. Tu wklejamy te elementy, żeby zamocować. W ForArcie tego nie ma, w Dragonie to jest w ogóle na kawałek drutu montujemy.
Czyli już można wywnioskować, że jest to średniak w dobrej cenie, który na pewno wielu z Was zainteresuje. A, to jest ramka A w ogóle. No nie wiem, jakoś pominąłem. No i co na ramce A mamy? Posłuchajcie. Tak, mamy oczywiście elementy związane z samym układem jezdnym. Tu mamy elementy właśnie ramy do podwozia, wał, tak samo mamy rurę wydechową, zawieszenie, kolejny element z wałem do zawieszenia, bo on jest napędzany na wszystkie koła. Powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda. To jest ramka A. No i bardzo proszę, patrzcie i podziwiajcie. Jest naprawdę kawał dobrej roboty tutaj Meng zrobił. <clears throat> Z tego, co już można wywnioskować, nie jest to bardzo skomplikowany model, a efektownie będzie wyglądał, no dużo lepiej niestety od Dragona będzie wyglądał, znaczy niestety, dużo lepiej będzie wyglądał obok Dragona. Tutaj właśnie niektórzy znajomi gdzieś tam dorwali się do preordera właśnie Dragona. No niestety Dragon nie zapodał żadnych ramek, tylko rendery 3D gotowego modelu. O, i właśnie tutaj mamy z drugiej strony, czyli część elementów już mamy na samym elemencie ramy, no, do którego przyklejamy te rzeczy. No już widzę, że mi już się ślinie na widok tego modelu, bo właśnie jestem na etapie sklejania Abramsa od Menga. No i powiem Wam, że naprawdę klocki. Kolejna ramka. Kolejna ramka, o, to jest elementy w ogóle związane z wyrzutnią. I powiem Wam, że bardzo ładnie jest to. Detal jest super. Mamy instalację, czyli są jakieś kable. Tu mamy samo to pudełko, które, znaczy element, w który wsuwamy zasobniki z rakietami. O kurczę. Żeby nie ten kolor plastiku, to ten detal byłoby idealnie widać. A tak trochę ginie nam. Żadna z klap z boku tutaj nie jest otwierane, żadne drzwiczki tym właśnie. Tak się prezentuje ten element. No, a jedna rzecz, na którą powinienem zawsze zwracać uwagę, mocowanie elementów do ramki. <clears throat> I powiem Wam, że jest cienki element, bardzo cienka krawędź przylega do elementu. Cienka krawędź ramki oczywiście przylega do elementu, więc wycinając dany element jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że zostanie przedmiot uszkodzony. Tutaj akurat jest taka skrzynka, I ta skrzynka jest zamocowana no, do ścianki tutaj. Myślałem, że będzie od spodu gdzieś, ale tu będzie bardzo też prosto zeszlifować to, jeżeli się dobrze wytnie. Tu mamy obrotnicę. Tak się prezentuje, bo można przekręcać sobie w różne strony właśnie wyrzutnie rakiet na samochodzie pancernym. No, kurka wodna, ładnie to wygląda. Ostatnia ramka z szarego plastiku, pozostałe elementy wyrzutni. Tu już mamy same zasobniki. Tu mamy właśnie elementy, jest 6 rakiet w jednej kasecie. No i tak samo mamy naprawdę bardzo ładny detal. To są chyba lusterka, które montujemy. Tak, to są lusterka, ale powiem Wam, jest fajny ten detal, że duża część elementów wyrzutni jest oddzielnie. To mi się bardzo, powiem Wam, podoba. Pamiętacie, w ForArcie <clears throat> jest rakieta dodana, którą można skleić. Jedna zaślepka jest zdjęta, że można zrobić wystrzeliwaną rakietę właśnie z pojazdu. No jest, powiem Wam, fajnie to wygląda. Oczywiście po lewej stronie ekranu, w lewym górnym i dolnym rogu znajdziecie odnośniki do unboxingów właśnie dwóch pozostałych HIMARSów. No tutaj jest zero nadlewek też, patrzę, kompletnie. Wiecie co, szukam jakiejś małej dziury w całym, a tutaj po prostu nic. Nie podoba mi się to. <laughs> Nie, powiem Wam, bardzo dobrze zamówiłem je do sklepu, są dostępne, więc osoby, które są zainteresowane, zapraszam. Już zostało niewiele sztuk. No a teraz sobie zerkniemy na koła. Dobra, torebki otworzone, a jak koła, to i również oszklenie. Zobaczymy. <clears throat> Mamy w sumie 6, 7, 6 kół. O kurde. Tak, nie ma on jakiegoś, tak, bo on nie ma zapasowego. Jest 6 kół, czyli po 3 koła na stronę. No i koło gumowe prezentuje się w ten sposób. Jeżeli chodzi o protektor, jest bardzo ładnie wykonany. <laughs> Ale zobaczymy jeszcze jedną rzecz. Nie widzimy żadnych napisów na oponach. No felgi, jakie widzieliście, są, ale opony nie mają żadnego napisu. I teraz zobaczymy taką dość istotną sprawę, bo pamiętacie, jest mała afera z pojazdami Humbera z For Arta, gdzie wszystkie koła, znaczy opony, wszystkie opony mają protektor w tą samą stronę. Nie, tu jest ok. Tu nie będzie żadnego problemu z tego, co widzę. Chyba że... Nie, jest w porządku. Nie, jest w porządku. No i oczywiście oszklenie. Nie ma żadnych zapadnień, czyli mamy tu przód, te dwa boki i tamten trzeci taki element wklejamy już, antena to jest chyba. W każdym razie wyglądają bardzo ładnie. Nie są żadne zmatowienia, zarysowania. Porządnie odlany element plastikowy. Takie trochę tutaj może są załamania, ale wiecie co, tego za chińskiego Boga nie będzie widać. Autentico. Jak sobie wkleimy to... I fajnie, że mamy w całości, sobie wklejamy, a nie pojedynczo. Bardzo ładnie jest to wszystko wykonane, czyli mamy, posłuchajcie, wreszcie mamy średniaka, taki model, gdzie i zaawansowany modelarz będzie zadowolony, jak i również, bo widzicie, tu nie ma tej takiej okrągłej anteny z tyłu, są tylko dwie tego typu anteny, a w ForArcie jest antena jeszcze dodatkowa. Tutaj tego nie mamy. No powiem Wam, że naprawdę bardzo fajny model w super cenie. Link do sklepu znajdziecie oczywiście w opisie filmu. A jeżeli podoba Wam się to, co robię, zapraszam do subowania kanału, dzwonek kliknijcie, żebyście byli powiadamiani, lajkujcie, komentujcie i oczywiście zapraszam do wspierania kanału, czyli możecie wesprzeć go poprzez YouTube'a lub Patronite. Wszystko znajdziecie w opisie. Możecie też poszczególny film wesprzeć, podziękować za niego. Jest taki przycisk specjalny YouTube. Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam do sklepu na zakupy. Bardzo się cieszę, że też przychodzicie i możemy sobie na żywo pogadać tutaj u mnie w kwaterze. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was. Do następnego unboxingu.